Zawsze spotkania wyjazdowe są spotkaniami trudnymi. Natomiast jeżeli do tego dołącza się yy, polityka na wieżyczce sędziowskiej, to jest podobna sytuacja jak w meczu z Toruniem. Nie chodzi o to, żebyśmy to wygrali, tylko fatalne decyzje sędziów wywracają przebieg zawodów. Proszę sobie wyobrazić, że przed chwilą, i radzę to potwierdzić, podszedł do nas Koczo i przepraszał nas za decyzję sędziego.
Tak, widzieliśmy to, widzieliśmy to.
Przepraszam, powiedział, że on no, nie ma wpływu na to, że sędzia y, sędziuje nieudolnie. Y, jeżeli Państwo oglądaliście ten bieg, to wyraźnie było widać, że Koczo przewrócił się osiem metrów za Tomkiem, bez najmniejszego kontaktu. Atakował po dużej, został w pierzynie, silnik nie wyciągnął, leżał. Yy, Drugie, drugie moje zastrzeżenie co do sposobu sędziowania, w ogóle do metodyki sędziowania, to jest takie, że na wieżyczce sędziowskiej powinien być sędzia. Proszę sobie również wyobrazić, że teraz wyszedłem na płytę i jak szczury z okrętu uciekał pan sędzia Siwiak i pan sędzia Pieńkowski. Co oni robią w kabinie sędziowskiej w czasie, w czasie biegów? Zobaczyli mnie, że idę przez płytę, wobec tego opuścili kabinę sędziowską, bo tam nie ma dla nich miejsca. Ja sobie zdaję sprawę, że na przykład pan sędzia Spychała zna się na handlowaniu wódką. Że pan sędzia Spychała ma bardzo zacnego ojca. Natomiast jako sędzia zawodów żużlowych jest skończonym patałachem. Po prostu brak mu ostrości widzenia. To jest cały komentarz.
To odnośnie dzisiejszego meczu jeszcze taka jedna sprawa, taka nie najlepsza atmosfera panuje na linii Piotr Świst, Tomasz Gollob. Ci zawodnicy będą niedługo reprezentowali nasze barwy. Jak pan widzi ich start?
No, powiem panu, że ubolewam nad tym i to z tego powodu, że jak są potrzebne punkty Gorzowowi, na przykład kolega Paluch potrzebował w Zielonej Górze, to wcześniej mieliśmy całą pielgrzymkę działaczy, trenerów, pana Chomskiego, pana Maciejewicza, mechanika. Prosili, żeby no, wspomóc kolegów z, z Gorzowa. Natomiast w sytuacji pojedynku na torze Piotr Świst zachowuje się w skończenie chamski sposób, zamykając tor jazdy przeciwnikowi. Co to ma znaczyć? Czy to ma służyć poprawie stosunków, czy w ogóle układaniu jakichś stosunków? Po prostu dla Śwista straciłem cały szacunek, jaki miałem. I w przyszłości, ta, <laughs> w przyszłości na żużlu się wygrywa. I będziemy wygrywać. I każdy będzie to robił, mam wrażenie, na bardziej własny rachunek, jak do tej pory.
Czy zatem możemy liczyć na udany występ naszej pary w mistrzostwach?
Yy, widzi pan, ja sądzę, że sprawą trenera kadry narodowej jest dobieranie takich partnerów, którzy nie tylko zachowują się kulturalnie, jak przychodzą dziękować za wynik, tylko wtedy, a również wtedy, kiedy ten wynik kreują na torze.
W takiej atmosferze?
Jak, <laughs> niewątpliwie Piotr Świst będzie zdawał Wojens egzamin. Jeżeli on wypadnie tak fatalnie jak w Toruniu, to lepiej, żeby tam nie jechał.
Uh, because uh, I was outside and uh, too much grippy, and uh, Thomas pushed me, but not uh, not hard, just a little bit, you know.
A taki był komentarz Antala Kocso do sytuacji zaistniałej na torze między nim a Tomaszem Gollobem. Ponieważ ja byłem na zewnątrz i było zbyt grząsko, Tomasz mnie popychał, ale nie mocno, tylko troszkę.
And referee saw this when when Thomas uh, come outside and I was there, you know.
Sędzia zobaczył to, ale tylko to. To nie była wina Tomasza, lecz tego, że było grząsko.
And uh, we we didn't do, do that, just uh, too much grippy uh, was was a problem.